Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Grad z tej strony. I dziś, w dzisiejszym filmiku będzie testnet już Comdexa, także Wam pokażę, co i jak zrobić, żeby sobie to posłapować tam i, i pobawić się tym. Ale zanim zacznę, to powiem Wam, że wczoraj jeden błąd popełniłem, bo pokazałem w filmiku swoją notę, notę z tego, ty, z tego airdropu na Tornado y, Cash, w którym na przykład trzeba zdepozytować y, y, sobie minimum te sto, żeby załapać się na airdropa, który będzie w przyszłości. A mianowicie po depozycie wy, wyświetla nam się nota, która jest typowo bardzo prywatna i teraz każdy może, uży, uży, widząc taką notę, jeżeli ktoś uzyska ją, może na dowolny portfel wypłacić yy, te środki, które były wpłacone tutaj. I dlaczego tak się pomyliłem? Bo cały czas myślałem, że jest to podpięte pod jeden portfel, który robię sobie depozyt i to jest objęte smart contractem i tylko na ten portfel będzie można wypłacić. Niestety nie. Jeżeli ma się tą notę, można wypłacić na każdy portfel. Także pilnujcie się, sytuacja skończyła się, yy, ogólnie moja pomyłka skończyła się yy, dobrze. Dzięki jednej z, z osób, które właśnie nas śledzą. Yy, I, i dziękuję bardzo za, za te informacje wszyscy, yy, i, i uratowanie środków, jak to można powiedzieć. Yy, Diesel Web mi w tym pomógł, właśnie tutaj też napisał, że te noty są jak seedy. Także bardzo, bardzo ważne to jest. Wiadomo, taki pomyłek w życiu się może wiele każdemu trafić, ale to jest jedna, jedna z lekcji, która do wyciągnięcia, że nie warto czasami pokazywać wszystkiego. I pewne rzeczy trzeba trzymać tylko dla siebie i dobrze je zabezpieczyć. Także kolejna lekcja wyciągnięta, i, a dla Was to jest właśnie coś, coś będziecie wiedzieć na przyszłość. A teraz przejdziemy sobie, Comdex ogłosił sobie już coraz bliżej yy, ogólnie launchu tej platformy i o, muszę chwilę przypas-, przypas-, przypauzować. Także już wracam. Wiadomo, dziećmi trzeba się zająć, ważniejsze niż to. Yy, I tak, mamy tutaj przejście na stronę główną i na faucet. Yy, strona główna wygląda tak, jest dashboard. Zaraz będziemy tutaj robić po kolei, co, co mniej więcej na początek wiem. I tutaj mamy jeszcze Comdex faucet, yy, i wtedy, jeżeli połączycie się z-, ze stroną, wygeneruje Wam się adres testnetowy.
Yy, I tutaj jest, pokażę Wam się na samym dole, Comdex Testnet Chain. Klikniecie na niego, yy, weźmiecie adres, wejdziecie na faucet. Jaki jest problem z faucetem? Yy, traktory, dobra, traktory, chyba to jest też traktor. Zweryfikuj, wklej to, że czasami nie wchodzi i dosłownie za dziesiątym, za ósmym razem wchodzi. O, i nie wchodzi. I, i widzicie, co jest grane. Trzeba odświeżyć stronę i no po prostu się pobawić yy, z tym faucetem, bo, bo za którymś razem wejdzie. Schody. Pach, to schody chyba są i to. Zweryfikuj, wklej adres. Send me token. O, chyba teraz pójdzie. Nie chcę zapeszać, ale chyba poszło. No. Ale się nic nie wyświetla. Na razie. Ogólnie pojawi się zielone okno, że dostaliście. Za którymś razem po prostu ten faucet wchodzi. Także może, nie wiem, jest gorąca linia na tym faucecie. O, i też jest y, y, jakiś y, problem z tym. Ale dobra, nie, nie zajmujmy się tym. Y, przejdę, jest dashboard, jest strona główna, dashboard. Y, tutaj co mamy, jakie pary C Gold, C Silver i C Oil. Czyli takie pary mamy, jeżeli chodzi o farmy. Jest swap, jest asset nasz. Jeżeli wcześniej robiliście inne, inne testnety, to możecie sobie posprawdzać depozyty. Ja na przykład y, y, coś miałem Osmosis, y, coś czegoś innego, także jeszcze, a, disconnect. Tutaj właśnie możecie sobie właśnie connect zrobić, bo zapomniałem na początku powiedzieć. Connect cap i jest yy, wasza yy, główna strona. Jeżeli już macie środki na tym, wchodzicie na swap i teraz macie już ten C M D X i, i sobie wybieracie, na co chcecie zmienić. Na przykład zrobię sobie na srebro. Zrobię sobie na przykład sto komdeksów. Swap. Tutaj potwierdzić małym kwadracikiem, że się zgadzamy. Wyświetli nam się portfel Keplr.
Approve. Dość szybko chodzą tutaj transakcje. Dziękuję, zrobione. I teraz wchodzę na farmy. I teraz tak. Y, szukam sobie, zrobiłem sel-, y, silver. Szukam sobie silver. Klikam sobie max na przykład. I tyle, i tyle Comdexa, bo to musi być para. Zawsze najlepiej kliknąć sobie ten asset, który chcemy dodać, bo wiadomo, z tego testnetu będziemy mieli więcej Comdexa. Jeżeli nam braknie, robimy faucet na nowo i dodajemy sobie. I tutaj tworzy mi się taka para srebro z Comdexem, taki syntetyk. Yy, I znów potwierdzam transakcję. I poszło. Jasne, bo dość bardzo szybko idą te transakcje. Czyli mamy tutaj swap. Mint jeszcze nie widzę, że nie działa. Farmy. I tu już mam trzy farmy dodane. Nie pokazuję, ile tu jest reward, bo wiadomo, to jest testnet, ale pewno można tu jeszcze albo dodać, albo remove zrobić tych yy, tokenów yy, syntetycznych. Czyli też warto zrobić, jeżeli dodamy, odjąć to, to. Yy, swapować warto, jeżeli chodzi o borrow, yy, czyli tak, wejdźcie sobie na borrow i na przykład co chcecie pożyczyć. Na przykład chcę pożyczyć trochę złota. I robię sobie na przykład za sto, jako taki depozytowo sto kondeksów, nie? I tyle i tyle mogę zło-, zrobić złota. Borrow, agree, czyli potwierdzamy i approve. I czekamy. Transact you, gas in... Za słaby gaz. Yy, no to jeszcze raz. Za mały gaz dany. Czyli wezmę sobie wysoką transakcję. Może, po, może przejdzie. Nie, nadal za słaby. No, trzeba pilnować albo, albo po prostu tutaj zmienić yy, w gaz yy, tą transakcję. Set gas. Zrobimy sobie na przykład cztery. Zobaczymy, czy przejdzie. Approve. O, jest, przeszło. Zwiększyłem gaz, przeszło. I teraz to na przykład pożyczone złoto z powrotem możemy sobie na przykład yy, farmę wrzucić, czyli mam na przykład złoto pożyczone, max i tyle jest kondeksów, farma i na nowo wrzucić to to.
Dobra, jeszcze weźmy sobie z powrotem yy, farmy. Jak na razie widzę, że jest tylko C M D X te farmy. Jeżeli chodzi o swapa, y, to tak samo jest tylko do tych asetów. Mam nadzieję, że jeszcze w testnecie się pojawią na przykład tutaj te testowe atomy, yy, testowe Osmo, żeby coś, cokolwiek z tym można było zrobić, ale more będzie później, Mena-, yy, Manage Stake, czyli będzie tu staking, yy, i Particle in Action. I coś tu jeszcze będzie ciekawe, właśnie nie wiem. A jeżeli chodzi o borrow, to mowa, możemy też za atom pożyczyć, właśnie jeżeli mamy te jakieś testnetowe, za Osmo możemy pożyczyć i za te inne, inne kryptowaluty możemy sobie pożyczyć właśnie złoto, srebro, yy, i olej. Na razie trzy aktywa takie syntetyczne na tej platformie, ale dość to ciekawie wygląda, naprawdę te transakcje są dość szybkie, yy, co je-, jestem mile zaskoczony i oby tak było, jeżeli platforma będzie o-, działać w pełni, nie tylko testnetowo. I liczmy, żeby tu był fajny też airdrop za używanie tej platformy. Także tyle na dzisiaj i pamiętajcie o tym, co wam mówiłem, że ta nota jest dla was prywatna, jeżeli chcecie zrobić tego airdropa. No i życzę powodzenia i miłej zabawy. Trzymajcie się, cześć. Linki dam pod filmikiem.